Państwa, ja bardzo proszę, żeby wszyscy widzowie ustawiali się za barierkami, modlili się za kolanach i odwiedzili księdza Marka.
Jest coś takiego jak bliżej, dalej. Tu od góry. Bliżej, dalej. Tym się włącza i wyłącza.
Na razie jest włączone cały czas.
Brygady Kawalerii Narodowej. Po stronie przeciwnej, po stronie, po stronie rosyjskiej występują koledzy ze Stowarzyszenia Pułku Ułanów Krechowieckich jako kozacy, a także pięćdziesiąty drugi Regiment, Infanterie Regiment, pruski regiment z północnej Polski, z Gdańska oraz siódmy Pułk Piechoty Księstwa Warszawskiego, wspomagany przez kolegów z innych grup. Jeśli kogoś nie wymieniłem osobiście, to bardzo przepraszam, to prezentacja oddziałów piastowych jeszcze nie jest w czasie parady. Proszę Państwa, bitwa kobyłkowska to jest ostatnia bitwa przed szturmem Pragi, przed rzezią Pragi. Jest to tak naprawdę przedostatnia bitwa, wielka bitwa powstania kościuszkowskiego. To tu na tych ziemiach wycofująca się armia litewska obroniła się, nie została rozbita przez nacierające oddziały Suworowa. Podzielona na trzy kolumny, sprawnie wycofała się do Warszawy. A tu na tych ziemiach zadała Moskalom
dziewięćdziesiątego czwartego roku i zostało rozpoczęte słynną przysięgą naczelnika na rynku krakowskim. czwartego kwietnia Kościuszko odniósł wspaniałe zwycięstwo pod Racławicami. Wkrótce potem ogłosił uniwersał w Połańcu, na mocy którego uwolnił chłopów od poddaństwa i zmniejszył im rozmiary pańszczyzny. Wojska, wojska litewskie wraz z oddziałami Suworowa maszerowały na